Siema, ja jestem Naya i w dzisiejszym odcinku jesteśmy jak zwykle na C S G O Skins. Pamiętajcie, żeby wpłacać sobie z kodem NAYA, macie dziesięć procent do depozytu oraz dwa dwójeczkę na start. Dodatkowo macie szansę na wygranie któregoś z tych skinków, więc polecam. Dzisiaj budżecik jak zwykle taki ok. Możemy zacząć sobie od darmowej skrzynki jak zawsze, prawie zawsze. I dostaniemy równe nic, jak zawsze. Mm, nic się nie zmienia nigdy, dobra. Y, zróbmy sobie teraz tak, że otwórzmy sobie... Możemy otworzyć sobie tą. Idzie powoli zima, zimowy klimacik. Czy cokolwiek dostaniemy, zobaczmy. Okej, to może być... Nie, to nie jest warte dużo. Kurwa! Czemu dajecie ładny kolor na tak gówniany skin? Jeszcze jedna. <laughs> Tak blisko Nightmare'a. No dobra. Dobra, ta skrzyneczka ewidentnie nie chce oddać. Czy są jeszcze jakiekolwiek fajne świąteczne skrzyneczki? Ja kocham święta. Święta są cudowne. Święta są okresem rodzinnym. Nie wiem, chciałabym pójść bardziej w niebieskie skrzynki, takie świąteczne, białe, coś tego typu. Możemy sobie otworzyć to. Cokolwiek, co kolorem wygląda mi na trochę, święta, trochę świąteczny okres, to sobie skrzynki otworzymy. Yy, no, a tak ogólnie, tak jak mówiłam, święta są zajebiste. Masz wolne, spędzasz czas z rodziną, dobre jedzonko, prezenciki i zajebisty skinek. Dziękujemy. Dobra, a w sumie jak oddało, to zróbmy sobie ją na buściku. Może odda więcej. Hmm. Hello? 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 O, dobra, coś nie działało ze skrzynką, już działa, jest super. I to nie będzie drogi skinek, prawda? Chociaż, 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 mm. Jeszcze raz. Coś, coś, coś tam dało. Mm, to już taki jeden z tańszych, to wątpię. No właśnie. Dobra. Czy mamy jeszcze jakiekolwiek fajne skrzyneczki? Jaki mam budżecik? Otwórzmy sobie jedną tą. Ona jest tak ładna, tak bardzo mi się podoba, że może cokolwiek... Ok. O kurwa, prawie Printstream. Kocham skiny Printstream, są piękne, są śliczne, są cudowne. Otwórzmy sobie jeszcze jedną. Jak oddało? Teraz wątpię, że odda, ale No nie, prawie print stream, znowu. Jaki on jest piękny. Ale dało nam dużo, no. Może print streamik. No proszę. No proszę, okej, to, to jest coś warte? Chyba tak. <laughs> Chyba tak. Ej, dobra, nie wiedziałam, że ta skrzynka będzie tak fajnie oddawać, bo jak na razie daje naprawdę spoko i już chyba to zjebałam, prawda? Swoim pierdoleniem. Ty. Dobra, zobaczmy, czy są jakiekolwiek bitewki ciekawe. Ktoś sobie dał pięć takich. Pojeb. Dobra, do tej możemy dołączyć. Ma parę skrzyneczek. Tanich skrzyneczek, ale dobra. Może cokolwiek ciekawego nam się uda, żeby jakkolwiek wygrać. Na razie średnio, ale dobra. No. Aha, bo na underdoga. Dobra, okej. Niech ziomek trafi coś drogiego. Cokolwiek drogiego niech trafią. Dobra, na razie prowadzimy, ale to się wszystko może zmienić, bo różnica jest bardzo mała i ten skin jest coś warty. Okej, mamy remis. No niech coś jeszcze dropną fajnego, tak żebym mogła wygrać sobie, co? Dajcie mi jakieś top dropiki z dupy, please. No ostatnia skrzynka, no błagam. Różnica jest dwóch złotych. Do dupy, nie? No. Ech, dobra. Mm. Czy są jeszcze jakiekolwiek bitewki fajne? Mm, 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 mm. Może coś, coś pojebało chłopa? Eee, no, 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 starczy. A dołączmy sobie do niej. I chuj. No i zobaczmy. Za trzysta trzydzieści sześć. Może będzie ok. Niech tylko ktoś szybko sobie dołączy, ewentualnie niech da bota. I zobaczmy, to jest dwa na dwa, tak? Tak. Dołączy ktoś dzisiaj? Dobra, dołączyły dwa bociki. Więc zobaczmy, jak nam pójdzie. No oby, kurwa mać. W łeb se strzelę. Yy, wytnij to. Jest tragicznie. Pierwszy drop, ale dobra, to się wszystko się może zmienić, wszystko się może zmienić. A wygrywamy, to co ja gadam w ogóle za głupotę. Eee, dobra. Jak na razie git, okej, tu coś lepszego za pięćdziesiąt, dobra. I ostatnia skrzyneczka, byleby nie zjebać, to nie będzie chyba tyle warte, nie? Git. No i super. Zajebiście. Szczerze, mega fajna bitwa. Eee, co my możemy sobie zrobić jeszcze? Zróbmy sobie tak bitewkę i zobaczmy, czy ktokolwiek coś fajnego dropnie. Jak na razie nic ciekawego. Fajnie jakby któreś z tych droższych dały coś, nie?
Okej, na razie prowadzę niezbyt fajnie. O, no kurwa, no ten Print Stream, no. Cały czas go widzę i cały czas go nie chcę dać. Nie fajnie. O, w końcu! Ja pierdolę. Kocham, kocham Print Stream. Nie ma lepszego skina dla mnie. Ale najlep-, najładniejsze jest to M-ki. Pięknie. Pięknie. Eee, czekajcie sekundkę. No mogę sprzedać, no mogę sprzedać, no mogę sprzedać. Eh, sprzedam. To same. Wow. Chcę sprzedać. No, średnio to sprzedam. Po co mi tyle kałachów? Ale tego mogę zostawić. No to sprzedać. Co mogę safe'nąć? Nie, jak to się robiło? Nie. Tak? O, super. Dobra. Dobra. E, jeszcze bym sobie coś na koniec sam zrobiła i to jest gdzieś... Otwórzmy sobie jednego Silenta. Może szczęście jakkolwiek odda. Dzisiaj ogólnie oddaję fajnie. Ale widzę, że teraz nie jest najlepiej. O, <clears throat> przepraszam bardzo. Jednak ten skin jest bardzo fajny. <laughs> Dobra, ile kosztuje ta skrzynka na bucie? czterysta dwadzieścia. A zróbmy to. A czemu by nie? Tak, na koniec. Nie, no chyba sobie jaja ze mnie robicie. No Boże święty, no. Aż mi się odechciało wszystkiego, nie? <laughs> Taka tragedia. Jak gówno. Tak blisko. No Boże. Dobra, daj to. Daj coś, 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 no. Jest gówno warto. Mhm. Dobra. Ostatnia bitwa za siedemdziesiąt i lecimy spać. Dobra. Dajmy sobie to. O, to stosujemy. Dobra. Zróbmy sobie tak, zróbmy tak, ale zróbmy underdog. I chuj. Albo się wyzerowujemy, albo nie. I tyle. A dodam ci bota i samo, co? Ziomeczku. A ja sobie wezmę Emilkę, albo nie, Michaela. A już nie muszę nawet. Dobra. Zobaczymy. Dwie skrzyneczki na busiku. Trafcie coś drugiego, trafcie coś drugiego, trafcie coś drugiego. Zajebiście. Dobra. Skończmy to na handlarzu.
I... Huu! Fajnie. Zajebiście. Dobra, spoko. Dla mnie git. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj fajnie oddało. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie Print Streama, bo ja kocham. Jest najlepszym skinem moim zdaniem i nikt tego nie zmieni. I to było na tyle. Hello.